Siema, ja jestem Radojones, witam na moim kanale. Dzisiaj będzie to recenzja sprzętu, którego jak dotąd nie było na moim kanale, ponieważ jest to kierownica, a dokładnie jest to kierownica Thrustmaster T sto dwadzieścia osiem, którą ja kupiłem w X-Komie za siedemset złotych, tam z ponad tysiąc sto, coś takiego, no tysiąc sto złotych to jest mniej więcej normalna cena w Shifter Packu, bo ja to kupiłem w Shifter Packa, czyli za siedemset mam i kierownicę, i jeszcze dodatkowo shifter, który jest bardzo przydatny, nie musiałem go dokupować, a on i tak średnio kosztuje ponad dwie stówy. A ja więc ta kierownica oczywiście przychodzi w takim dosyć, e, dużym kartonie i tutaj naprawdę było to porządnie zapakowane ogólnie. Nawet jest taka ulotka z Game Passem, proszę bardzo, macie kod. Nie jestem pewny, czy to działa, jest coś tam napisane, że do lutego dwudziestego czwartego roku, ale jak raz sprawdzałem, to wyskakiwało, że niby jest. Nie jestem pewny, ale wpisujcie, może zadziała. Oczywiście to jest na miesiąc i na nowe konto, więc trzeba nowe konto założyć. Czas przejść do samej w sobie kierownicy ogólnie. E, rzecz, która jest bardzo zauważalna, jeśli się przesiądzie z jakiejś innej kierownicy, to jest to, że jej średnica to dwadzieścia sześć centymetrów. Dla przykładu, taki Thrustmaster T M X, na którym wcześniej grałem u kolegi, to on ma dwadzieścia osiem centymetrów średnicy i jest to faktycznie odczuwalne, że ta kierownica jest najzwyczajniej w świecie mała. Poza tym, jeśli chodzi o jakość wykonania, też ta kierownica nie wypada najlepiej. Jest ona cała wykonana z plastiku i też nie jest to wcale plastik najlepszej jakości. Zły też oczywiście nie jest, ale mogło być zdecydowanie lepiej. Ma ta kierownica też dziewięćset stopni obrotu, co jest ok, jak na to, ile ta kierownica kosztuje. No i tak, kierownica jest, e, hybrydowa, czyli ona jest i na zębatkach, i na paskach. Więc jest to lepiej niż w Logitechach, które są na zębatkach, ale gorzej w innych kierownicach, które są na samych paskach. Więc pod tym względem ta kierownica wypada lepiej niż Logitechi. I też wypada ogólnie, e, lepiej niż Logitech pod względem technologii, bo kierownice Logitecha są zacofane. No i ta kierownica ma oczywiście force feedback, e, właśnie przez to, co wcześniej powiedziałem. No co jest o-, bardzo dobrą rzeczą, bo jednak inne kierownice w tej cenie, one nie oferują force feedbacku i to moim zdaniem skreśla, e, inne kierownice, no bo wtedy to jest zwyczajna zabawka, albo po prostu imitacja jakaś. No to jest faktycznie kierownica.
No i ta kierownica w tym momencie, jak widać, posiada obrotomierz, co jest spoko, bo nie każda kierownica w sumie to posiada. No a w tym momencie jeszcze test dźwięku przycisków, jak one brzmią. Jak było słychać, e, inne przyciski nie były jakieś e, głośne, praktycznie w ogóle nie było ich słychać. No już problem pojawia się z łopatkami, które jak się wciśnie mocniej, no to są dosyć głośne. Jak oczywiście się, się wciska delikatnie, one w-, oczywiście działają, no to wtedy tego aż tak bardzo nie słychać. No ale też moim zdaniem bardzo przyjemnie się te łopatki wciska. Ale jest rzecz, która w tej kierownicy nie jest najlepsza, czyli pedały. Są to pedały, które się nazywają T dwa P M, natomiast problem jest taki, że one są całe plastikowe i są po prostu bardzo dziwne. W sensie jest totalnie inaczej niż na przykład na takich T trzy P M. Bardzo niską siłę też trzeba użyć, żeby wcisnąć. Oczywiście, żeby hamulec wcisnąć, wymagana jest większa siła, a żeby gaz mniejsza, ale i tak dalej, no jest to słabe. No te pedały są po prostu beznadziejne. Teraz jeszcze sobie posłuchajcie je. Oczywiście tego, że one nie mają sprzęgła, nawet nie będę wspominać, ponieważ, e, no, standardowo w większości, e, kierownic jest tak, że te pedały są bez sprzęgła, no bo też ta kierownica oryginalnie nie jest sprzedawana z shifterem. Ja oczywiście kupiłem no, ten shifter pack. Oczywiście sam w sobie shifter jest sprzedawany oddzielnie, no chyba że właśnie zakupić ten shifter pack tak jak ja. To ja o tym shifterze też kilka słów, y, no, ws-, chętnie wspomnę po prostu. Jakby jest to shifter, który oferuje siedem biegów plus wsteczny, czyli łącznie osiem. Ogólnie to jest wykonane z plastiku, ale jest oczywiście czterocentymetrowa metalowa dźwignia, którą właśnie te biegi się zmienia. Nie ma żadnych z tym problemów, jak najbardziej jest ok.
No dobrze, więc czas przejść do podsumowania recenzji, y, kierownicy Thrustmaster T sto dwadzieścia osiem. Więc zacznijmy od zalet. Pierwszą zaletą oczywiście będzie cena. Kierownica jest to najtańsza po T osiemdziesiąt, która nie oszukujmy się, ale jest zabawką. Kierownica w, w ofercie, e, marki Thrustmaster. E, no i to jest naprawdę spora zaleta. Oczywiście jest to też dziewięćset stopni skrętu. Jest to spoko rzecz, w sensie no w niektórych kierownicach tego niestety nie ma. No i też ogromną zaletą, która wyróżnia tę kierownicę w porównaniu do innych kierownic w tym budżecie, jest oczywiście force feedback, który też jest naprawdę bardzo spoko. Będzie też obrotomierz, no i czternaście przycisków. Natomiast przechodząc do wad, e, pierwszą wadą będą pedały. Drugą wadą będzie średnica tej kierownicy, a trzecią, że jest to no nie najlepiej wykonana kierownica. Mimo wszystko myślę, że zalety są przeważające i są naprawdę bardzo spoko te zalety. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Jest to moja pierwsza recenzja kierownicy, więc proszę napisać w komentarzu, co mam w razie czego poprawić, jeśli w przyszłości nagram, e, podobny film. Życzę miłego dnia lub nocy wszystkim. E, Możecie zostawić lajka pod tym filmem, suba wraz z dzwoneczkiem, napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. To tyle. Nara.